Siemanko, ja jestem XJ-Joke i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Elden Ring. Moi drodzy, z początku chciałem sobie zrobić to, co będę robił w tym odcinku, tak po prostu pomiędzy nagraniami, oczekując na Monsuna. Ostatnio przenieśliśmy się w okolice, na obrzeża stolicy, ale jeszcze mam takie mini zadanie do wykonania, polegające na najeżdżaniu innych graczy. No i właśnie takie najazdy sobie w tym odcinku porobię. Szczepieńce, krwawy palec. Zobaczmy w ogóle, jak to działa, jak tego się używa. Najeżdżanie świata innego, najeżdżanie innego świata, jak długo mi to zajmie, ile walk uda mi się wygrać oraz przede wszystkim ile run z nich zdobędę. Uuu, od razu najechałem świat, wow. To było szybkie, naprawdę. Dobra. Krwawy palec upiora. O, i widzę faktycznie, gdzie jest gracz. Atakujesz inny świat. Gospodarz palców. O, we dwóch grają. Zobaczymy, jak będą uczciwi. Moment, czy ja mam pokazywanie gdzieś? Chyba chcą mnie we dwóch atakować na raz. O! Double katana. Wow! Ho, ho, ho! Wow! Kurde, no to mnie wyjaśnił. Okej, ale to było takie trochę... Widać, że chcieli we dwóch ze mną walczyć. Chciałem zrobić najazd taki uczciwy, będąc tylko z jednym graczem. Okej. No dobra. Czy ja straciłem swoje runa przez to? Tak. I gdzie one teraz są? A, ja muszę po nie lecieć gdzieś tutaj. Gdzie to mnie wywiało? No okej. Podwójne krwawiące katany. Szybko mi nałożył krwawienie. Kiedy ja tam jeszcze próbowałem pokazać, że chcę walczyć tylko z jednym gościem. Okej, no cóż.
Trafiłem widać na bardzo dobry zespół, bo mieli już dosyć rozbudowany, znaczy widziałem, że mieli dobre zbroje, że to nie byli jacyś początkujący gracze albo ktoś na podobnym poziomie co ja, tylko właśnie z dosyć już dobrym wyposażeniem. Przynajmniej na pewno ten koleżka, który... Jeny, gdzie są moje runa? Tutaj. Przynajmniej na pewno ten koleżka, który mnie tak szybko załatwił trzema ciosami. Dobra, ja jeszcze zrobię tutaj jedną rzecz, jedną zmianę. Mam machanie, zew bojowy, ukłon, pomachaj, wskaż w dół, odpoczynek. Dobra, sobie zmienię to. Gdzie jest wskaż naprzód? O! Dobra. I tego znaku będę używał. Dobra. Pierwszy koty za płoty, druga próba. Zobaczymy, kogo najadę, jak długo mi zejdzie oczekiwanie. Jeżeli oczekiwanie na najechanie będzie zbyt długie, to po prostu wytnę to i w formie napisu wam powiem, ile tutaj mniej więcej czekałem. O, okej. Chyba najeżdżam kolejny świat. Zobaczymy, czy ten sam gracz, czy kto inny. Sorry. Gdzie jesteś, Sorry? O, tutaj, dobra. Powitajmy się. Co to jest? O. Okej. Ile ja mam tutaj tych? Złota halabarda, czyli co? Wow. What? Jakim cudem on mnie tak pokonał? <laughs> Ale ja tutaj lamię, kurde! No po prostu nie byłem w stanie się... Kurde, jak ja walczyłem z złotą halabardą i próbowałem robić coś takiego, to zawsze mnie po prostu ludzie zaspamowali, znaczy zawsze mi ludzie uciekali. A tutaj... O, najeżdżanie innego świata od razu. A ty po prostu... On biegł, dziabnął, bieg, dziabnął, bieg, dziabnął. No kurcza jasna. O, kurde, tylko że teraz mogę stracić 50 tysięcy duszy, jeżeli to przegram. A i zapomniałem pójść po moje, przepraszam, runa. Co, znowu sorry? No, rewanż. Kurde, ja chcę od ciebie rewanż.
No, co jest? Dobra. He. No! Szlak! Co? Dobra. No nie! Kurde! No! To straciłem sobie 50 tysięcy run. <laughs> Kurde, nie sądziłem, że będzie mi tak średnio szło tutaj na tych PvP. No ale okej. No dobra. <laughs> Kurde. Najbardziej szkoda, że te runa straciłem. Gdzie one są znowuż? Tutaj. Ajajaj. No to zrobiłem głupstwo, bo nie sądziłem, że tak szybko mnie po prostu przyzwie ponownie do gracza. Znowu. No. Niestety, na razie jestem przez swoją głupotę 50 tysięcy do tyłu. No nie no, najwięcej ataków jest tutaj. Kurde, tylko tak najeżdżanie znowu tego samego, jak trzeci raz z rzędu będzie ten sorry. A tak będzie głupio. No nie no, trzeci raz z rzędu sorry, kurde. Jak tak szybko i znowu to samo miejsce, to chyba się odwołam, bo kurde, nie chce mi się trzeci raz z rzędu z tym samym gościem walczyć. Ech. Zaraz zobaczymy. No, znowu to są... Moment. No nie, kurde. Czy mi się chce z nim walczyć? Nie wiem. Kurde, mówiąc szczerze, nie wiem, co mi się chce tutaj robić. Czy walczyć z nim, czy kurde, nie walczyć z nim. A dobra, do trzech razy sztuka, jak to mówią.
Proszę, nie bądź AFK. Ja nie biję ludzi AFK. O! Ej, ej! Ale bez takich. Leczysz się, gościu? No chyba sobie śnisz. No nie no, ale bez takich, kurde, że mi się gościu leczy, no nie no. Bez takich, kuźwa. Jak mi się gościu leczy w czasie PvP, gdzie ja najeżdżam uczciwie, nie atakuję zanim on mnie nie zaatakuje, znaczy zanim on się nie przywita czy coś. Jak ciężko trafić na jakiegoś uczciwego gracza. Nie wiem, może przeniosę się tutaj do Altus, może tutaj trafię na jakiegoś gracza, który będzie wiedział, że w czasie PvP się nie leczy. Kurde. Dobra. Zobaczmy. Ale coś chyba tutaj PvP nie jest moją na razie mocną stroną, jeżeli chodzi o najeżdżanie. No ale cóż. Okej, mamy wreszcie najazd na Altus. Dobra, płaskowyż Altus. Okej. G, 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 G. O, dwóch. Ty, no co to jest? Powitanie. Najpierw. Co to, dwóch na jednego? Co to za czar dziwaczny?
No. Ta. Okej. <laughs> Też użytkownicy magii. Dwóch. Myślisz, że ja ciebie nie widzę? Kurde, że we dwóch walczą. No okej, mają prawo. Tylko że kurde, tak trochę... W momencie, kiedy ja pokazuję centralnie, że chcę walczyć tylko z jednym, to jest tak to trochę, no... Trochę bardzo nie fair. Auć. Auć, co? No dobra. Tego się nie spodziewałem. No naprawdę mocna magia, mocne inkantacje. Ale kurde, to, że zaatakowali we dwóch naraz, kiedy ewidentnie wskazywałem tylko jednego gracza, który miałby ze mną walczyć, no widzę, że mało osób zna tak naprawdę zasady PvP w grach Souls-like. Ja rozumiem, że oni grają we dwóch, no tylko sami widzicie, jak ja na przykład się zachowuję w momencie, kiedy gram z Monsunem i w momencie, kiedy mamy najazd, to patrzymy, czy gracz zachowuje się uczciwie, czy wita się i wtedy jest uczciwy pojedynek 1 na 1. Zwłaszcza jak jeszcze jest prezentacja dokładnie ze wskazaniem osoby, która ma walczyć. A jeżeli jest sytuacja właśnie, że ktoś atakuje nagle zza pleców, próbuje wykorzystać sytuację i robi atak zaskoczenia, to wtedy wiadomo, walczymy we dwóch, kiedy ten się leczy, bo to jest nieuczciwe. A właśnie o PvP, w PvP chodzi o jakąś tam uczciwość, o pokazanie, kto tak naprawdę jest silniejszy. Ale grając uczciwie solo 1v1. No cóż, nie wiem, ja zobaczę, może jeszcze zmienię sobie region, gdzieś się udam, zobaczę, spróbuję zrobić jeden najazd, a więc do zobaczenia w momencie, kiedy już dojdzie do połączenia.
Okej, przeniosłem się na Silid i od razu mam próbę, też najeżdżanie innego świata. Zobaczmy, kogo mi trafi i gdzie. Mam nadzieję, że nie będzie to przy tych cholernych bagnach. Kogo najeżdżam? Franco Gio... coś tam. Giaio. Czyżby on był tutaj w środku? Jakiś AFK Rune Farmer? Gdzie on jest? Zniknął mi. A, tu. Wait. Chyba znacznik znika w momencie, kiedy jestem blisko. No. Gościu jest chyba AFK farmerem run. Po prostu chyba czeka, aż ktoś się zniecierpliwi i wyjdzie. I w ten sposób zdobywa runy. Bo to jest naprawdę dobre miejsce. Niestety, ja nie mogę przyzwać konia. A jedyny sposób, żeby tutaj wejść, to przy użyciu właśnie trąby powietrznej. Więc trafiłem na jakiegoś tchórza. Akurat tym razem. Jakiegoś gościa, który naprawdę, no to już jest szczyt braku honoru. O, jeszcze przyzwał jakiegoś kul. Łowcę. No super. Czyli bierze jakiegoś NPC-a. Aha. To jest 100% farmer AFK na runy. Bierze sobie przydupasów do pomocy. Sam ukrywa się tchórz w wieży. I liczy na łatwe runa.
Jeny, jeny. Upierdliwe. Jak nie trafiam na gościa, który... na nieuczciwego gościa, to który się leczy, ale naprawdę jest mocny, z którym może by miał szansę, gdyby się nie leczył, to na gości, którzy atakują tylko we dwóch, albo na jakiegoś tchórza, który sobie stoi, kurde, w wieży i farmi sobie runę AFK, czekając aż przeciwnik odpuści. Szkoda, smutne. Tak więc przestroga dla was. Nie używajcie znaków najazdu w Silit, bo nieprzyjemnie się to dla was tylko skończy. Wow! Dobra, jeden łowca pokonany. Hop. Ja to nie mam skrupułów, żeby się leczyć. Zwłaszcza, że to są tylko przydupasy jakieś, przywołańce. No, dawaj mi więcej. Dzięki tobie sobie farmię runa. Proszę. <laughs> O, zapraszam. To jest typowe posunięcie farmera AFK.
I wiecie, co jest najsmutniejsze? Fajnie. Zebrałem sobie runa, ale ja nie będę na takiego frajera czekał, aż wreszcie tchórz wyjdzie z ukrycia i aż wreszcie stoczy uczciwą walkę. Niestety też będę zmuszony do tego, aby wyjść. Odesłać się i dać mu nie dość, że remedium, to jeszcze oczywiście część swoich run. Smutna sprawa, ale niestety prawdziwa. Chyba że przywołam jeszcze jakichś łowców? No. Śmieć chowa się tej wieży na szczycie. Myśli, że jest, kurde, mistrzem. Widziałem jakiś filmik, tylko nie wiem, jak się gościu dostał do środka. W jaki sposób w ogóle tutaj dotarł, jaki miał przedmiot, dzięki któremu w ogóle dostał się na górę. Ale wiem, że w jakiś sposób po prostu koleś dostał się tutaj na górę i zniwelował plan farmera AFK. W jaki sposób się po prostu przeniósł. Tylko nie mam bladego pojęcia, w jaki sposób gościu się tutaj przeniósł do tej wieży. Jakiego przedmiotu on użył. Ale ewidentnie było widać, że gdzieś stąd go przeniosło na ten balkon, tak jakby on po prostu biegł po teksturach. No dobra, moi drodzy, nie ma co. Tracę tylko czas. Masz, śmieciu, kurwa, udław się tym. Frajerze. I tyle. No cóż. Generalnie dla mnie najważniejsze jest to, że tak naprawdę wykonałem odpowiednią ilość najazdów do zadania związanego z tym NPC, którego na początek widzieliśmy... Momencik, gdzie jest lokacja startowa? O, że on stał gdzieś tutaj przy pierwszym kroku, a później przy różanym kościele. O, właśnie. Różany kościół i to jest Białolicy Wary.
To dla niego mieliśmy wykonać 5 najazdów na innych graczy. I nieważne, czy ja bym po prostu dokonał najazdu, odsyłał się, czy walczył, przegrywał, czy wygrywał. Chodziło o po prostu najechanie 5 światów. Tutaj najechałem 6 różnych światów, więc no dobra, 6 różnych, jednego gracza najeżdżałem 3 razy. No cóż. Więc po prostu część zadania została zaliczona. A więc, moi drodzy, następnym razem spotkamy się już tutaj z Monsunem. A was zapraszam do bycia na bieżąco zarówno z tą serią, jak i pozostałymi, które obecnie prowadzę na swoim kanale. Poza tym nie zapomnijcie o serii poradników Warframe, gdyż gra cały czas się rozwija i warto być na bieżąco z tym, co wprowadza wraz z nowymi aktualizacjami. A tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!